Cześć, z tej strony Sfelder, a przed nami podsumowanie szóstej kolejki zmagań Szkolnej Ligi Esportowej T E B. Zacznijmy standardowo od grupy mistrzowskiej, gdzie na razie jedna drużyna zapewniła sobie awans. Bez względu na, na to, jakie wyniki będą pozostałych spotkań, Kraków jest już pewien. Oni będą bronili tytułu w czasie tych finałów. A zatem w grupie mistrzowskiej w tym momencie Kraków punktów osiemnaście, na drugim miejscu Wrocław punktów trzynaście. Oni wygrali cztery mecze, jeden zremisowali, jeden przegrali, ten przegrany właśnie z drużyną z Krakowa. Nie wyglądali wtedy najlepiej, szesnaście do pięciu, Kraków zagrał naprawdę wyśmienity mecz, a zatem Wrocław cały czas bez pewnego awansu, no chyba że uda się zwyciężyć w tej siódmej kolejce, mają mierzyć się z drużyną z Białegostoku. Jeżeli uda się zawodnikom z Wrocławia pokonać Białystok, oni dołączą do Krakowa i będą mieli okazję reprezentować barwy swojej szkoły w czasie finałów. Na miejscu trzecim Szczecin punktów dziesięć, Białystok z dziewięcioma, Gniezno Gdańsk punktów siedem. Tychy na miejscu siódmym punktów sześć, także tutaj cały czas, jeżeli chodzi o pozostałą piątkę poza Krakowem, bardzo małe różnice i każda z tych drużyn cały czas z nadzieją i szansą na awans. Tak naprawdę jedyna, która mogłaby mieć olbrzymie problemy awansować, ale cały czas ma matematyczne szanse, to drużyna z Rzeszowa. Czeka nas naprawdę sporo emocji przed rozpoczęciem tej siódmej kolejki. Jeżeli chodzi o grupę pierwszą, tutaj równie dobrze jak Piotrków Trybunalski wygląda Piła. Te dwie drużyny mają po osiemnaście punktów, zaraz za nimi Radom punktów szesnaście, ale tutaj również do samego końca wciąż żadna z drużyn nie będzie pewna awansu do tej najlepszej ósemki, która ma pojawić się w czasie najważniejszych spotkań. W tej szóstej kolejce, którą mieliśmy okazję obserwować ostatnio, Piotrków Trybunalski pokonał Ostrów Wielkopolski wynikiem szesnaście do dziesięciu, a pozostałe mecze nie zostały jeszcze rozegrane. My zatem czekamy na ich rezultaty. W grupie drugiej bardzo ładnie prezentuje się Poznań oraz Toruń. Te dwie drużyny w tym momencie po osiemnaście punktów i tak naprawdę między nimi do samego końca będziemy obserwowali zaciętą walkę, bo cały czas nie mamy najmniejszego pojęcia, która z tych drużyn awansuje, a co lepsze, w przedostatniej kolejce, którą będziemy mieli okazję obserwować dwunastego maja, właśnie te dwie ekipy będą mierzyły się między sobą i wtedy myślę, że poznamy już faworyta, który dołączy do najlepszej ósemki. W grupie trzeciej Gorzów Wielkopolski punktów dwanaście, cztery rozegrane mecze, cztery zwyciężone, następnie Opole punktów dziewięć, za nimi Częstochowa punktów sześć, tyle samo ma Kielce, drużyna z Kielc. Natomiast tutaj jeszcze duża część spotkań nie została rozegrana, a to wszystko ze względu na fakt, że zawodnicy wybierają jednak szkolne środowisko do rozgrywania swoich spotkań. Niewiele z nich preferuje stanowiska w domu, także jeszcze trochę będziemy musieli zaczekać do rozwiązania tego konfliktu. No, ta kolejka, która startuje już w poniedziałek i wtorek, na pewno dostarczy nam sporo emocji, bo tutaj Czeka nas wiele pojedynków bezpośrednich właśnie tych drużyn, które biją się o najwyższe miejsce w poszczególnych grupach. I mam wrażenie, że w tej siódmej kolejce będziemy znali kolejne co najmniej trzy drużyny, które ostatecznie awansują na finały, także czekamy z dużą niecierpliwością. Pamiętajcie, poniedziałek, wtorek, godzina piętnasta zero zero, Twitch Esports Association. Do usłyszenia.